Marek Klapa, Polskie Radio 24. Witam bardzo serdecznie widzów telewizji biznesowej, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj Tomasz Jaroszek, DoradcaTV. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat inwestowania i budowania portfela inwestycyjnego i chciałbym powiedzieć, że wyzwaniem tej rozmowy będzie to, że będziemy budowali ten portfel inwestycyjny od zera, absolutnego zera. Startujemy. I teraz tak, pytanie numer 1. Czy warto posłuchać takiej rady, czy to jest bardziej rada symboliczna, czy praktyczna, że warto na przykład na inwestycje przeznaczyć nawet 100 złotych i od tych 100 złotych miesięcznie zaczynać budować swój portfel? Czy to jest po prostu przesada, naciągnięcie lub rzeczywiście jakaś tylko symbolika?
No ja zawsze byłem zwolennikiem tego, że lepiej jest zacząć na nawet najmniejszej symbolicznej kwocie, ale już przynajmniej zrobiliśmy pierwszy krok, zaczynamy się uczyć, jak to w ogóle działa, no bo często wymagane jest po prostu konto maklerskie, żebyśmy zaczęli obsługiwać ten rynek finansowy. No i nagle się okazuje, że niby 100 złotych, ale tak naprawdę my uczymy się obsługi tego wszystkiego. Nawet gdyby tam był milion, to tak jakby wszystko działa identycznie. Więc z tego punktu widzenia wydaje mi się, że to jest tak jak rozpoczęcie nauki jazdy na najwolniejszym, najspokojniejszym samochodzie na parkingu, kiedy nikogo tam nie ma. I to jest okej. I ja wiem, że często było takie pytanie, które się przez wszystkie media chyba przewinęło, od jakich kwot to ma najbardziej sens, jak to jest optymalne. No i tak ludzie się przerzucają, ile tam tysięcy złotych trzeba mieć i tak dalej. No ja zawsze byłem zwolennikiem tej teorii, że zaczynamy symbolicznie. Często jesteśmy bardzo młodzi, mamy bardzo mało pieniędzy. Znowu zaczynamy symbolicznie, ale jak zwiększymy nasze zarobki, ale już przeszliśmy przez tę drogę, że my trochę lepiej rozumiemy te rynki, wiemy, gdzie szukać tej wiedzy, wiemy, jak to się układa, trochę pracujemy na własnych pieniądzach. Ja osobiście wolę zacząć od 100 złotych niż od wirtualnych 100 tysięcy, bo wydaje mi się, że to jest zupełnie inna zabawa i trochę przechodzi często w taką spekulacyjną zabawę tak naprawdę, bo mam wirtualnych 100 tysięcy, no pobawmy się, to może dzisiaj kontrakt, to może coś, to nie ma nic wspólnego z budowaniem portfela. A takie rozkładanie sobie tego i uczenie się tego, jak ja w ogóle reaguję też na własnych pieniądzach, no ma sens, a te 100 złotych szybko zamieni się w większe kwoty. Także ja jestem zwolennikiem tego, że 100 złotych jest jak najbardziej okej, jeśli dopiero zaczynamy, szczególnie, że dzisiaj rynek nam na to pozwala. Te instrumenty są tak zbudowane, żebyśmy właśnie mogli od jak najmniejszych kwot w ogóle zacząć i nie bać się tych rynków kapitałowych.
Ale też musimy sobie założyć jedną rzecz, że jeżeli decydujemy się na przeznaczenie tych pierwszych 100 złotych na inwestycje, to to są pieniądze, które możemy stracić, bo to nie jest droga jednokierunkowa. Ja zawsze powtarzam, że inwestowanie to nie jest taki pewnik, że no teraz będę wielkim inwestorem i ze 100 złotych nagle zrobi mi się 1000, potem 10 tysięcy. To tak nie działa. Równie dobrze może nam się zrobić z tego złotych 9.
To prawda i oczywiście zależy, jakie strategie obierzemy, bo możemy przyjąć te ekstremalnie ryzykowne, no i faktycznie te straty mogą być naprawdę duże.
Mhm.
Możemy przyjąć takie spokojniejsze, bezpieczniejsze, no to i tak jesteśmy w stanie historycznie spojrzeć na to, jakie były te tak zwane obsunięcia kapitału, czyli te moje 100 zł, dajmy na to, że wpłacałem przez rok, zbierało mi się tam ponad 1000, no i nagle w ciężkim momencie na rynku dla takiego portfela byłoby minus 30, czyli ja bym widział 700, a wpłaciłem ponad 1000.
Mhm.
I to pierwsza reakcja, jak ja w ogóle na to patrzę, jak ja na to reaguję, że miało być łatwo, prosto, fajnie, jest środek bessy, mam 30% mniej. I to jest ciekawe, że mówimy o tych samych zjawiskach, ale kiedy mówimy na małych kwotach, to się takie trochę trywialne wydaje, ale to tak samo będzie działać, kiedy za 20 parę lat będziemy mieć tam pół miliona złotych. I ten sam portfel znowu może mieć 30% obsunięcia kapitału. No i jak my wtedy jesteśmy w stanie to przetrwać? Czy jesteśmy tak pewni naszej strategii, czy ona jest tak dobrana do naszej tolerancji ryzyka, że to jest to samo 30%, ten sam portfel, te same instrumenty, tylko że tam to było kilkaset złotych, a tu na przykład będzie minus 200 tysięcy na rachunku, na który patrzę przed oczami i ich nie ma. Moja strategia mówi, że jest okej, tak może być, na to się zgodziłem w pewnym sensie, realizując ten pomysł przez ileś lat. No ale pytanie, czy jestem emocjonalnie na to gotowy. Więc to też jest zawsze takie fajne starcie, co mi się wydaje, a co mówi, a jak ja na to reaguję, kiedy to się dzieje na rynku.
Mhm.
No bo faktycznie.
No tak. Rzeczywiście. I to nastawienie jest bardzo ważne, psychiczne. Często w naszym studiu, kiedy rozmawiamy na przykład o oszczędzaniu na emeryturę, nie jesteśmy w tym mistrzami świata, w Polsce umówmy się, no ale coraz więcej osób próbuje. Pojawia się taka generalna rada. Ja się z nią w 90% zgadzam, a zaraz powiem Ci dlaczego w 90%. Bo mówi się o tym, że tak, jak się ma 20, 25, 30 lat, to można działać bardziej ryzykownie, w bardziej ryzykowne aktywa wchodzić, a im bliżej jesteśmy emerytury, tym bezpieczniejsze, aż ten tam portfel od obligacji nam spuchnie. Okej. Ale to 10% ja zostawiam na ten sam początek, czyli jeżeli ktoś startuje, no to trudno przyjąć taką radę za pewnik, tylko jednak warto zacząć w jakiś bezpieczny sposób. Zatem chcę ciebie zapytać, jak wygląda ten start, tak? Zanim przejdziemy już do tej rady, dobra, jesteś młody, możesz sobie tam agresywniej poinwestować.
To jest super ważne, co powiedziałeś, bo ja kiedyś rozmawiałem z profesorami na SGH na ten temat w kontekście systemu emerytalnego i nie pamiętam, gdzie to dokładnie.
Mhm.
Chyba to jest w Wielkiej Brytanii system, który trochę oszukuje, bo sugeruje bardzo konserwatywny portfel w sytuacji, w której on nie powinien być konserwatywny. Czyli tak jak powiedziałeś, jest osoba młodsza, ona powinna mieć trochę więcej tego apetytu na ryzyko, no bo ma de facto wiele, wiele lat, żeby potencjalne straty odrobić i spokojnie ten długi horyzont zrobi robotę. Tak brzmi teoria, ale w praktyce no, wiele osób nie chce tego w ten sposób podchodzić, ma awersję do ryzyka. No a wszystkie dane w Polsce pokazują, że my raczej jak inwestujemy, to konserwatywnie. Jak kupujemy fundusze, to najpierw papierów dłużnych, później może troszkę akcyjnych, więc mamy trochę tą awersję do ryzyka, nawet bym powiedział większą niż te europejskie średnie.
Natomiast ta rada, którą usłyszałem od profesora z SGH, to była na zasadzie, może powinniśmy ze względu na tę naszą awersję do ryzyka zacząć konserwatywnie, żeby się przekonać, jak te portfele działają, żeby się oswoić z tym, że to rośnie, ale wolniej, że właśnie może ja nie powinienem napchać tych akcji, bo mam 20 parę czy 30 parę lat.
Mhm.
Książki mówią, że powinienem mieć ryzyko takie i dopiero za 10-20 lat to troszeczkę zmieniać. Natomiast w praktyce, jak ja trafię na taką na przykład bessę 2022 roku, no, dużo widzów może dosłownie relatywnie pamięta te odczucia, jak wyglądało to na rynku, no i nagle ja zaczynam oszczędzać na emeryturę zgodnie z tą teorią, że jest agresywniej, trafiam na taką bessę, mam minus 40, minus 50, nie chcę już tej emerytury, w ogóle tak jakby zamykam ten portfel.
Mhm.
I to jest fajne to starcie praktyki z teorią, że teoria mówi, powinniśmy być bardziej ryzykowni, praktyka mówi, że wiele osób to może odstraszyć i faktycznie chyba w brytyjskim systemie emerytalnym, tym ze wsparciem pracodawców, te strategie na początek są właśnie bardziej konserwatywne i trochę przeczą tej teorii.
Tak, to jest zniechęcające, tak. Mhm.
I dzięki temu ten brytyjski przyszły emeryt oswaja się w ogóle z ryzykiem rynkowym i sam gdzieś to zmienia.
Ale ja się z tym zgadzam, to jest dobry pomysł.
I to jest ciekawe jest podejście.
Będziesz w październiku na konferencji Invest Cuffs, nad którą Telewizja Biznesowa objęła patronat.
Będę.
I zapewne podejdą do ciebie osoby z różnymi pytaniami, jak to zwykle na takich konferencjach bywa. No i wyobraźmy sobie taką sytuację, która na 100% się zdarzy. Ktoś do ciebie podejdzie. Panie Tomku, zacząłem pierwszą pracę, niedawno skończyłem studia, wszystko fajnie, podoba mi się, jak pan opowiada o inwestowaniu. Więc taka pierwsza rada, mamy październik, zaczynam od listopada. Od czego mam zacząć?
Hu, hu, hu.
Giełda, surowce, <laughs> obligacje, <laughs> lokata bankowa. Od czego ma zacząć ten człowiek, który ma postawić ten pierwszy krok? Bo wiesz, czego się boję, że często bywa tak, że jak uczymy się chodzić na etapie niemowlęcym, to zawsze ten pierwszy krok kończy się upadkiem. I to jest przez naszych rodziców zawsze było kalkulowane w ryzyko, że no, zrobimy dwa kroczki, ale będzie bach. Więc jak poprowadzić przez te pierwsze kroczki osobę, która dopiero zaczyna inwestować? Bo wiesz, każdy ma swoje doświadczenia w tej kwestii. Ty masz swoje, ja mam swoje, nasi koledzy tam w reżyserce mają swoje.
To prawda, zresztą też rynek był zupełnie inny i kontekst był zupełnie inny.
Mhm.
Ja zawsze porównuję coś takiego, ten kontekst szerszy, kiedy my zaczynamy, jak, w jakich warunkach, z jakimi narzędziami. On czasami determinuje w ogóle długie lata później. To jest taka historia Howarda Marksa, który często mówi, że jest ekspertem od obligacji. Mówi, bo kiedy on zaczynał, była przepiękna hossa na obligacjach i tak jakby wszyscy zarobili dużo pieniędzy, więc trudno, żeby on nagle zaczął od czego innego i to zdeterminowało jego strategie inwestycyjne wręcz na dekady, gdzie mówimy o jednym z najlepszych inwestorów na świecie.
Mhm.
Więc to też jest takie ciekawe, że jeśli ktoś zaczął w czasie silnej hossy i jest nauczony, że ten rynek akcji jest najważniejszy i po prostu nie wyobraża sobie, że te portfele się bardziej balansuje, bo w zasadzie przez pierwsze lata nigdy nie widział bessy, więc każdy z nas ma inne doświadczenie. Dokładnie tak jak powiedziałeś, Inny dostęp do instrumentów, no bo dzisiaj ten dostęp jest absurdalnie prosty z poziomu aplikacji zegarka dosłownie, no właściwie możemy do rynku kapitałowego wpiąć się w kilka minut, pomijając wszystkie ankiety MiFIDowe i tak jakby całą część formalną.
Mhm.
Ale ja zawsze zaczynam od takiej rady, żeby zacząć interesować się finansami na zasadzie niech to będzie 5-10 minut dziennie, ja zaczynam o tym czytać. Że to nie jest tak, że ja na przykład jestem studentem medycyny i nic mnie świat finansów nie obchodzi, ja mam tutaj swoje rzeczy zawodowe niezwiązane z tym kompletnie, no ale muszę zacząć jakoś inwestować. To spróbujmy te 10-15 minut poczytać w ogóle, o co w tym chodzi, co się dzieje na giełdach i nagle taka czysta ludzka ciekawość, a to indeks taki urósł, a co to jest ten indeks, jak on działa. Jakby przez naturalne takie, no my jako dziennikarsko tak jakby to rozumiemy, że ta naturalna ciekawość świata, to korzystanie z tych mediów finansowych daje nam to poczucie, że my w ogóle zaczynamy rozumieć, o co chodzi i jak to działa, jak jest ta sesja giełdowa, dlaczego to rośnie, dlaczego to spada.
Mhm.
Małymi kroczkami zaczynamy się w ten temat wkręcać, bo samo ustalenie, że co jest dla mnie dobre, akcje i obligacje, w momencie, kiedy ja nie rozumiem tej zależności i ja nie rozumiem, dlaczego jak akcje spadają, to obligacje mają rosnąć i dlaczego to działa przez większość czasu, ale na przykład w 2022 nie zadziałało. To jest takie, zaczynam inwestować, ale nie odrobiłem pracy domowej. Jadę tym samochodem, ale ja nie mam bladego pojęcia, dlaczego on w ogóle jeździ. Ja coś wciskam, on jedzie do przodu, ale tak naprawdę gdyby coś było nie tak, to ja nie wiem, panicznie nie wiem, co zrobić. Więc zawsze mam taką pierwszą radę, że abstrahując od tych pytań, które musimy sobie zadać, jaki jest horyzont inwestycyjny, jak my chcemy inwestować, ile mamy na to czasu, w jakiej jesteśmy sytuacji, taki, powiedziałbym, taki ludzki MiFID, czyli odpowiadamy sami przed sobą, jakie są nasze potrzeby inwestycyjne, to zawsze do tego dorzucam, że znajduję teraz w kalendarzu ten chociaż kwadrans, żeby zacząć się interesować troszeczkę bardziej tym tematem. Może jakąś książkę na ten temat przeczytać, może biografię, żeby było ciekawiej, jakiegoś inwestora, cokolwiek, żeby zacząć się wkręcać w ten temat, bo to inwestowanie nie może być tak całkiem za nami i my nie wiemy, co się dzieje, kiedy rynki szaleją.
Ktoś kiedyś mi powiedział przy okazji podobnej rozmowy, że kiedy startujemy w dorosłe życie, musimy przyjąć, że startujemy w to dorosłe życie z pewnymi zaległościami. Zaległościami, które powstały niekoniecznie z naszej winy, ale które wynikają chociażby z systemu edukacji. Ja nie chcę teraz narzekać na system edukacji, ale wiesz, dzieciaki uczą się, akurat jestem na bieżąco, bo mam dwójkę dzieci w wieku szkolnym, nie wiem, o orogenezie kaledońskiej, hercyńskiej. Fajnie wiedzieć, kiedy powstały Sudety czy Góry Świętokrzyskie, ale z drugiej strony brakuje mi takiej wiedzy gdzieś tam na etapie, nie wiem, może szkoły średniej. Co to jest ETF?
To prawda. Szczególnie akurat ETF to jest dla nas na tyle nowe słowo, które od lat 90.
No właśnie.
funkcjonuje w Stanach, a my tak...
Wiesz, taka aktualizacja też tej wiedzy, nie? Że ktoś wychodzi ze szkoły i już wie, że jest coś takiego jak ETF. To nie musi być skomplikowana wiedza, tylko po prostu wiedzieć, że coś takiego jest. Albo czym jest obligacja, czym jest akcja, czym są teraz listy zastawne, taka nowość. Ale no, jest cała lista przeróżnych terminów, którymi można się gdzieś tam posiłkować.
Więc wychodząc z założenia, że my mamy pewne zaległości, no to powinniśmy sobie zrobić taką checklistę. I to dotyczy, nie wiem, nie tylko inwestowania, ale pewnie jakichś zagadnień związanych czy ze zdrowiem, czy z prawem pracy, bo tego też nas nikt nie uczy, a zaczynamy pracę, więc dobrze wiedzieć, ile nam urlopu będzie przysługiwało i dlaczego tylko 20 dni. Więc jakby wyglądała ta lista taka na początek według ciebie, żeby to sobie przyswoić?
To prawda. Znaczy przede wszystkim to totalnie się zgadzam, że u nas czasami ten program edukacji nie zawsze nadąża. Ja nawet ostatnio chyba u Patrycjusza Wyżgi w audycji też poruszaliśmy to, że na przykład historia jest takim ciekawym przedmiotem, w którym jeśli brakuje ekonomii, to coś nam się nie skleja.
Pozdrawiamy Patrycjusza bardzo serdecznie. Mhm.
Wiemy, że była wojna, wiemy, że była bitwa, wiemy, że był kryzys, ale nagle się okazuje, że to od tego kryzysu zaczęła się ta bitwa, która wywołała wojnę i to ekonomia była na początku. I ja miałem takie odczucia, tak.
Ciąg przyczynowo-skutkowy.
Ja miałem takie odczucia właśnie z chociażby swoich czasów szkolnych, że zabrakło mi czasami tych elementów sklejających, które były tak naprawdę elementami czystej ekonomii, gospodarki, tego jak to w ogóle działa, dlaczego jedna giełda rośnie, dlatego że tam jest wojna i ten kraj zarabia, gdzie tamten wydaje na zbrojenia i nagle to się wszystko łączy.
Mhm.
Więc tak, faktycznie brakuje nam takich podstawowych rzeczy. Ja może nie zawsze wyskakuję, że tu gospodarka, ekonomia i tak dalej jest taka szeroko rozumiana, makro i mikroekonomia może troszeczkę odstraszyć na początek, no ale sam fakt, jak działają stopy procentowe, czy o co chodzi w inflacji, to są takie dwie proste rzeczy z dziedziny ekonomii, które musimy wiedzieć, nawet jako klienci podstawowi banku, którzy będą mieć na przykład lokatę i kredyt hipoteczny.
A widzisz.
No nieznajomość tych dwóch pojęć w zasadzie na starcie mamy w plecy, jak idziemy do banku o coś zapytać, <laughs> bo nie wiemy, jak działa podstawowy mechanizm. Co do samych rynków, ważną rzecz powiedziałeś o instrumentach, bo są rynki i są instrumenty.
Mhm.
I to czasami jest szczególnie na tym pierwszym etapie totalnie niezrozumiałe, że ja chcę zainwestować w giełdę amerykańską. No i ja mogę zainwestować w giełdę amerykańską na wiele sposobów i nagle się otwiera ta paleta instrumentów, które no brzmią dla nas mocno obco, no bo co to jest ten ETF, co to jest ten CFD, co to jest jakiś jeszcze inny kontrakt, no i nagle szybko rozumiemy, że okej, ten jest fajny, ten jest niefajny, ten jest bardzo ryzykowny, a ten jest tańszy, ten jest droższy. No ale jak nam nikt tego nie wytłumaczy, to jest trochę problem, więc czasem pierwsze jest to pytanie właśnie, w co my chcemy inwestować, jak to działa, a później jakie mamy dostępne w ogóle instrumenty, jak one się łączą. No i niezrozumiałe jest często dla początkujących, że my inwestujemy na giełdzie, ale musimy mieć pośrednika. Ja to taka nasza konsola do zarządzania inwestycjami, no nie mogę bezpośrednio na samej giełdzie każdej wyklikać, co by było strasznie trudne, jak się tak dobrze na tym zastanowić.
Mhm.
Jakbym chciał mieć akcje polskie, niemieckie, japońskie, amerykańskie i bym musiał na 4 giełdach się logować i tak dalej, więc muszę mieć konto maklerskie. I często najlepszym takim prostym pierwszym krokiem jest udanie się do tego maklera, w zasadzie zalogowanie się do tego maklera i poszukanie tam takich najprostszych tutoriali, najprostszych przewodników na start.
Mhm.
No bo naprawdę domy maklerskie w Polsce przez ostatnią dekadę odrobiły tę pracę domową.
Mhm.
Jest masa Wykładów, animacji, PDF-ów, tak jakby masa edukacji, żebyśmy tylko chcieli zacząć się uczyć. A jak mamy z tym problem, to jeszcze sztuczna inteligencja nam dzisiaj może pomóc, bo też od kilku tygodni już są te moduły wytłumacz mi to. To jest w ogóle cudowna rzecz, której jeszcze rzadko korzystamy, ale możemy wrzucić nawet, ostatnio robiłem taki eksperyment, wrzucić właśnie coś z domu maklerskiego na zasadzie jak działa rynek akcji, wrzucić to do sztucznej inteligencji z zadaniem, to wytłumacz mi to. I tak jakby teraz zaczyna się wykład, który dzieli jeszcze tę wiedzę, zada jakieś pytania pomocnicze i zamieniliśmy sztuczną inteligencję, dowolne narzędzie, którego gdzieś pewnie korzystamy, w nauczyciela, a wykorzystaliśmy materiał, który mamy za darmo. Ja wiem, że to się wydaje trochę roboty, ale tak naprawdę to jest 5-10 minut klikania i prywatny nauczyciel omówi nam tak jakby te podstawowe rzeczy. Więc to jest jakiś pierwszy krok. Jeśli ktoś nas ogląda, kto naprawdę boi się podejść do tego tematu, to dzisiaj jest w zasadzie ten problem, że wiedzy jest za dużo, trzeba sobie ją posortować i zacząć wdrażać. Natomiast dostęp do rynku i to wszystko raczej może nas odstraszyć w drugą stronę, że nas zaatakują te rynki finansowe i będzie wszystkiego za dużo od razu.
Drodzy Państwo, a zatem wszystko jest na wyciągnięcie ręki, wszystko jest w internecie, czy to będzie AI, czy to będą strony domów maklerskich, czy to będą różnego rodzaju też kanały, chociażby na YouTubie, ale także są konferencje, z których można skorzystać, a jedna z takich konferencji zbliża się wielkimi krokami, czyli konferencja Invest Cuffs, nad którą, przypomnę, telewizja biznesowa objęła, którą telewizja biznesowa objęła swoim patronatem i będzie tam nasz gość Tomasz Jaroszek, DoradcaTV. Bardzo dziękuję Ci za wizytę w naszym studiu.
Dzięki serdeczne i zapraszam również. Mam nadzieję, że widzimy się na Cuffsach wszyscy.
A ja mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce, bo kolejne programy przygotowane przez zespół Telewizji Biznesowej już za chwilę na naszej antenie. Zostańcie Państwo z nami. Do zobaczenia.